Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj dzień jest zupełnie niezwykły, ponieważ ukazała się książka, nad którą pracujemy chyba od 2 lat. No, trwało to i trwało. Ta książka nie jest obszerna, ale była dosyć trudna i tłumaczenie nie poszło tak, jak ja sobie to wyobrażałem. No, dzisiaj od rana biegam, załatwiając różne sprawy, więc nawet się nie ogoliłem, także bardzo przepraszam za swój wygląd, choć może on się nie za bardzo różni od mojego normalnego wyglądu, ale na wszelki wypadek powiem. Proszę Państwa, okładka jest gotowa od zeszłego roku. Mówię o książce Mit Drakuli Gabriela Ronaya. Jest to ostatnia z 3 książek <clears throat> Gabriela Ronaya, którą postanowiłem wydać. Okładkę robił oczywiście Hubert Czajkowski. Wygląda świetnie. O czym, proszę Państwa, jest Mit Drakuli? To jest stary tekst z 1972 roku, z czasów zamierzchłych, kiedy ten świat wyglądał zupełnie inaczej niż dzisiaj. A autor, pisząc tę książkę, myślę, że nawet mu w głowie nie postało, jak Europa zmieni się za lat 50. Sam był wtedy młodym człowiekiem, dzisiaj jest już bardzo mocno starszym panem. I no jak zwykle, jak to jest u Gabriela Ronaya, to znaczy on sięga do źródeł, o których istnieniu nikt nie wie. I nawet nikt nie przypuszczał, że takie rzeczy mogą być. Do średniowiecznych kronik dotyczących wampiryzmu, takiego kulturowego, ale też no, fizycznego, że ja przyznam, po prostu spadłem ze stołka, jak to przeczytałem. Książka nie jest obszerna, ale bardzo treściwa, proszę Państwa. Tak jak powiedziałem, prace nad nią trwały bardzo długo. Kosztowało mnie to pieniądze i czas. Cena jest przystępna, niższa nie będzie, bo muszę coś z tego wszystkiego odzyskać. No i jakby powiedzieć, zamknęliśmy pewien etap, czyli przybliżyliśmy polskiemu czytelnikowi tak niezwykłego autora jak Gabriel Ronay, pokazując wszystkie jego książki. Artykułów chyba tłumaczyć nie będziemy, które mówią o sprawach Europy Środkowej poprzez pryzmat Europy Zachodniej. I to jest najważniejsze, to znaczy jak Europa Zachodnia postrzega Europę Środkową i jak ją traktuje instrumentalnie.
Instrumentalnie i w bardzo łatwy sposób wchodzi w rozmaite sojusze z potencjami, które wypełzają z Azji. To o to chodzi. Czy to autentycznymi, jak Mongołowie w XII wieku, czy zmitologizowanymi, jak Vlad Palownik w wieku XV. Proszę Państwa, rozdział poświęcony Drakuli, księciu wołoskiemu, nie jest najbardziej wstrząsającym rozdziałem w tej książce, bo najbardziej wstrząsający dla mnie jest rozdział przedostatni, który mówi o tym, jaka była recepcja Drakuli, mitu Drakuli stworzonego przez Brama Stokera w latach powojennych. Jak sobie tłumaczono zimną wojnę w zachodniej Europie i jak wyobrażano sobie mieszkańców Europy Wschodniej, którzy przybywają w tajemnicy, z dobrą intencją przybywają do Wielkiej Brytanii i innych krajów, po to, żeby tymi krajami zawładnąć. To jest opis wstrząsający. Tak jak powtarzam, powiedziałem, autor nie miał pojęcia, jak to będzie wyglądało za lat 50. I opisując te książki, w których Dracula organizuje w Wielkiej Brytanii cygańską partyzantkę uzbrojoną po zęby po to, żeby przejąć władzę nad wyspą, mogły się wydawać w pewnym momencie nawet dość zabawne i komiczne. Ale już się takie nie wydają. Przynajmniej mi się takie nie wydają. Jeżeli komuś się jeszcze takie wydają, polecam lekturę. Proszę Państwa, wśród takich no, dramatycznych bardzo, nie chcę mówić wstrząsających, bo jest ktoś, kto mi podlicza, ile ja razy używam wyrazu wstrząsający. Dramatycznych treści, jakie są obecne w tej książce, oczywiście jest ten rozdział o hrabinie Elżbiecie Batory, który demaskuje tę postać i demaskuje inne sprawy z nią związane i wskazuje wprost, choć bez intencji autora. Ja będę bronił autora, bo on chciał dobrze, natomiast czasy wyprzedziły go w sposób wyraźny i potwierdziły te jego sugestie mimowolne, które się tutaj znajdują, to znaczy takie, że wampiryzm rodzi się na styku kultur, a ten styk kultur to nie jest jakaś symbioza, jak nam się tłumaczy i wmawia, że oto będziemy koegzystowali razem. No, czasem można koegzystować, ale to jest zawsze symbioza, że jedno żyje drugim, tak? Taka, po prostu jeden wykorzystuje drugiego. Tak było, jest i będzie.
Natomiast Gabriel Ronay wskazuje, że pogranicza kultur to nie są wesołe miejsca, gdzie ludzie pląsają w rytm muzyki, która jakoś tam się od siebie trochę różni, ale generalnie wszyscy żyją w zgodzie. Okazuje się, że nie. Świadczy o tym cały rozdział o Elżbiecie Batory, a także świadczy cały rozdział pierwszy, czy tam drugi, przepraszam, o tym, skąd się wziął w ogóle mit wampira w Europie. Te fragmenty, mam na myśli te fragmenty, które dotyczą odzyskiwania Węgier z rąk Turków i wszystkich kłopotów komunikacyjnych, na jakie napotkała nowa austriacka administracja przecież na terenach okupowanych przez Turcję od roku 1526, tak, czyli od bitwy pod Mohaczem. Mamy tutaj pewną klamrę, bo żeśmy się tym Mohaczem interesowali intensywnie. Ja o tym pisałem, komentowaliśmy to, pisaliśmy, różni autorzy. Będziemy do tego wracać. Tutaj mamy moment, kiedy Europa powraca, cywilizacja europejska powraca na tereny przez 200 czy tam 300 lat zajęte przez Turków, 200 lat zajęte przez Turków. I co się okazuje? Nie ma żadnej możliwości porozumienia się z tymi ludźmi, którzy tam mieszkają. Żadnej. To powoduje przeróżne tarcia, przeróżne ekscesy, które w końcu owocują powstaniem mitu wampirycznego, opisywanego przez Gabriela Ronaya w sposób przerażający. Powstawały na ten temat różne sztuki, bardzo takie mniej lub bardziej zabawne, wyszydzające to całe zjawisko, natomiast no nie ma z czego szydzić, dlatego że pokazuje ta książka, że dobra wola nic nie znaczy. <laughs> Można zrobić tak, że nawet ludzie pełni dobrej woli będą działali w imieniu śmierci. Po prostu. To jest okropne i bardzo pasuje do naszych czasów. I trzeba, dlatego proszę Państwa, nie można nigdy rezygnować z dobrej woli i nie można popadać w histerię, dlatego, że wtedy zamieniamy się w wampiry. To jest wprost tutaj powiedziane. A bardzo łatwo jest wywołać histerię na pograniczu. I my dzisiaj jesteśmy permanentnie na pograniczu i te nasze różnice kulturowe, jakie mamy dzisiaj w Polsce, będą się pogłębiać. Więc uważam, że wydanie tej książki Może nawet dobrze, że ono się opóźniło. No i jest bardzo a propos, bo jest to książka przeciw histerii, a jednakowoż taka zasmucająca, bo wskazująca na to, jak bardzo ludzie pragną wywołać falę histerii i do czego ona im jest potrzebna. O tym świadczy rozdział o samym Drakuli, który był ofiarą domów drukarskich i banków północnych Niemiec, Lubeki i Hamburga, ponieważ on nie pozwalał na pewne praktyki handlowe u siebie na swoim terenie, którym zarządza po prostu, czyli nie pozwalał kantować. Nie wiemy, no na pewno nie był to anioł, prawda, umówmy się, i o tym świadczą jego portrety. Natomiast trzeba by sobie zadać pytanie, czy przynajmniej 3/4 z tych legend, które go dotyczą, to prawda. Wydaje mi się, że nie. Że on się tak strasznie naraził niemieckim mafiom kupieckim, handlowym i bankierskim, że po prostu dorobiono mu gębę. Następnie ta gęba po jego śmierci, przypominam, że on spędził sporo czasu w lochu u Macieja Korwina na zamku w Budzie, więc nie był taki znowu groźny, jak się wydawało. Natomiast potem w XVI wieku cały jego mit został przeniesiony do Moskwy. Wydano, zredagowane pod rosyjskie, moskiewskie okoliczności legendę Drakuli. I ta legenda Drakuli weszła do kanonu politycznego za cara Iwana IV. To ja już nie będę mówił, kto za tym musiał stać, bo Państwo się domyślacie. Za cara Iwana IV, który się wprost z Drakulą utożsamiał i stosował jego metody. Także proszę Państwa, ja będę do tego wracał. Taka to jest książka, piękna okładka, fantastyczne wydanie, w środku ilustracje, wydane na kredzie. Mnóstwo informacji, których nie ma nigdzie, bo to jest charakterystyczne dla Gabriela Ronaya. Mnóstwo informacji, których nie ma nigdzie. Na pewno ciekawe i na pewno odkrywcze i na pewno do porównania z tym, co mamy dzisiaj wokół siebie. Ja będę, tak jak mówię, może nie codziennie, ale co jakiś czas do tej książki powracał i opisywał, interpretował znajdujące się tutaj wątki. Dzisiaj to pierwsza pogadanka, na dzisiaj to tyle. Proszę Państwa, bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia. Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce wspomóc nasz kanał, będę wdzięczny za każde zasilenie, dlatego że promocja tych książek kosztuje mnie trochę wysiłku i staram się, żeby Państwu je zareklamować jak najlepiej potrafię. No, wydajemy ich bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, ta nasza działalność wydawnicza podąża w różnych kierunkach, bo mamy tutaj pozycję z zakresu historii gospodarczej, wydajemy biografie i żywoty świętych i wydajemy także wspomnienia szlachty polskiej i Polaków zasłużonych dla historii naszego kraju. Naprawdę rozumiem, że wiele osób nie chce kupować książek, albo nie ma miejsca na te książki, albo po prostu uważa, że czas książki minął i książka jako medium się przestarzała. No to postawmy sprawę tak, że zajmujemy się promocją treści takich, których nie promuje nikt poza wydawnictwem Klinika Języka. Jeżeli chce ktoś nas, nie kupując książek, docenić tę naszą działalność i wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Numer konta zawsze jest pod każdym nagraniem, można go tam sobie znaleźć, gdzieś jest w opisie, albo na początku tego opisu, albo na końcu. Jeżeli nie macie Państwo ochoty kupować książek, bardzo proszę, wspomóżcie nasz kanał, będzie on coraz lepszy. Ja będę się czuł coraz pewniej i nie będę się musiał zastanawiać, skąd tu wziąć pieniądze na kolejną okładkę tej klasy albo tej klasy, żeby zainteresować inne osoby, które chcą czytać książki, chcą je kupować, do tej naszej promowanej tutaj treści. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.